Szukasz niedrogiego smartfona dla siebie i rodziny? Oto trzy propozycje od euro.com.pl. Redmi Note 12 jest na rynku zaledwie parę miesięcy i już zdobył sobie grono zadowolonych fanów. Jest najtańszym smartfonem w naszym zestawieniu, ale zdecydowanie nie ma się czego wstydzić. Duży ekran AMOLED o odświeżaniu 120 Hz, przyzwoity aparat, a co najważniejsze ośmiordzeniowy układ Snapdragon 685, który zapewnia sporą płynność korzystania. Realme C55 jest trochę droższy, ale może pochwalić się odrobinę większym ekranem, 14 megapikselami więcej w aparacie, a przede wszystkim dwukrotnie większą ilością pamięci RAM, co sprawia, że powinien lepiej sobie radzić z wymagającymi apkami. Infinix to nowy gracz na rynku, ale model Note 12 Pro nieźle się rozpycha łokciami na niskiej półce cenowej. Podzespoły, czyli ośmiordzeniowy układ Helio G99 oraz 108-megapikselowy aparat, jak i 256 GB wbudowanej pamięci robią wrażenie. Gratka dla tych, którym zależy przede wszystkim na surowej mocy do 1000 zł.